Dzisiaj nagrywamy odcinek z obby trolla, ale, ale zombie.
Siema. O no, czemu ja znowu nie?
Ja, no, ja muszę te przechodzić obby, nie, nie będę tutaj szeryfa rozpraszać.
No i wybuchnę.
Aha, X D.
Widzę, że to nie
Mam nadzieję, że cię słychać, by the way.
Widzowie, na moim kanale jest nowa piosenka.
Jaka?
Pierwsza w życiu moja nowa piosenka. Ma
Widzowie, czy... A i zauważyłeś moje nowe profilowe?
Nie.
Jak to nie? Mam już je aż całe, całą godzinę. Dobra, nieważne. Podgłośnię cię. Teraz mów.
Ja ledwo, ja ledwo tekst piosenki wymyśliłem. Ja ledwo tekst wymyśliłem, a ty godzinę robisz ten.
Nie, już, nie, już krócej robiłam. No bo ono jest, ła- ono jest ładne, <laughs> uwierz mi.
Tak. No to zostaw mnie. No wybuchnę, ale...
Aha, X D. A ja jestem już na żółtym.
No jakie... Aha, oszustwo, oszustwo, no. A, oszustwo, no.
Jestem na żółtym.
Nie, ja, wiesz co jest najgorsze? Ja, ja oddaję dziew jakiejś dziewczynie zombiego, zombie, który ma trzy sekundy.
Co?
Oddaję i akurat w ostatniej sekundzie będzie coś takiego, że wiesz, że ona mnie akurat złapie, no.
X D.
No, what the hell?
Wiesz, na jakim jestem kolorze? What the hell?
No. Akoby wybuchło. Ja byłem za zombie.
Powiedzieć ci, na jakim jestem kolorze?
No.
Różowym.
Różowym?
No.
A ja też jestem prawie. Ja jestem na... Ja muszę przejść trolla i jestem na różowym.
A ja jestem już na niebieskim.
No.
Yep.
O mój Boże.
Naprawiło mi się jakoś, no nieważne. Mam, trochę jest mniejszy ekran, ale jest git.
Dobra, ja jestem na różowym.
Zrobiłam takie fajne profilowe. Wygenerowane przez A I. Czyli przez sztuczną inteligencję.
I A, a nie A I?
A czy to ważne?
I A A I.
Ej, a ładny skin w ogóle?
I A A I. No nie. Dobra, umrę.
Ej, ładny skinek?
Jestem zombie. Słabny.
A ty kiedy zmienisz?
Nie mam Robuxów.
Możesz zmienić za darmo.
Jak, wiesz co, jak dostanę Robuxy, to na pewno zmienię od razu.
Oczywiście. Aaaa, pff. Ej.
No i zginę. Nie! A ja byłem obok ciebie! O Boże!
I about to wait.
Widzowie widzieli, widzieli. No ja nie mogę.
No
Znowu jestem zombie.
ja byłam tylko dwa razy.
Ale... A ja cię jeden raz złapałem, ale od razu skoczyło na mnie. Widzowie, za chwilę wrócę. Muszę zrobić sprawę, której nikt nie może się dowiedzieć. Hmm. Za chwilę wrócę, widzowie.
A no. Sami. Zostaliśmy sami. Sami. Nie. Nie chcę. X D. Wait. X D, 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 D. Serio. Przechodzimy, bo to jest robimy tak, tutaj tak. No tu przeskakujemy. Jest. Dobra, jesteśmy na żółtym. No śmiesznie było, żeby nie było tylko nie za dużo Robux. O sześć za dużo. Nie. No też.
Doretę weź ogólnie.
Wróciłem. Okej.
I może by się w końcu ubrała.
Ile my? Nie masz pojęcia. Razy byłam zombie.
Okay.
Osiem.
Serio, ja, ty też nie chcesz schodzić ze swojego ulubionego koloru?
Co?
Po, gdy musisz zejść ze swojego ulubionego koloru. Nie, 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 nie teraz. Pow, tymczasem inni. Co to zmieni?
Ja chodzę za zombie.
A ja jestem, ja jestem na kolorze zielonym. Nie!
Widziałem to. A zombie za chwilę. Um.
Wybuchnąłeś.
Nie.
Tak.
Akurat to nie.
O nie, no drugie. Stary, a podoba ci się mój nowy skin?
Tak.
A co najbardziej w nim się ci podoba?
Nie wiem. <laughs> Ogon.
A wiesz, ile kosztował?
Ile?
dziewięćdziesiąt pięć Robux. Czy tam sześćdziesiąt pięć, nie pamiętam. Te ceny były zbyt podobne. X D. Nie wiem, czy ty też miałeś, jak robiłeś skina, to za większość cen było takich samych.
Mhm.
Też tak miałeś?
Tak.
By the way, jestem na żółtym, a ty? Już jestem na fioletowym.
Ja jestem na niebie... Jestem na niebieskim.
To wysoko jesteś. Czekaj, zobaczę, ile trwa odcinek. Dobra, osiem minut. Ile?
Jestem na pomarańczowym.
piętnaście minut odcinek? Czy wolisz dwanaście? Bo ja nie chcę zbyt długo nagrywać.
Nie wiem, jak ty chcesz.
Choć nie nagrywałam trzy dni. A ty wiesz, że ja nie nagrywałam trz- przez trzy dni?
Chcesz No wiem.
Fajnie, co nie?
Chciałam ciebie bronić.
Przerwa idealna. Hold wait.
Nie, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi. Ja nie mogę.
Zostałeś zombie. Spadłeś na sam dół, czy zostałeś zombie?
Nie, zostałem zabity przez laser głupi.
O, to jeszcze gorzej.
Ale to był czerwony i ja myślałem, że to zadaje H P, a nie, że zabije od razu. A
Tutaj troll.
ja nie mogę z
Troll trollowski nie strollował mnie.
H P już nie.
Dzięki troll, inaczej bym cię wybuchł. Ej, ja myślę, że trolle nie, nie, nie robią tymi z Robuxami, bo, bo oni mogą się zemścić. By the way. Też tak myślisz?
Nie.
Nie! Zrobiłam najgłupszą rzecz w życiu.
Co?
Spadłam.
O Boże, widziałem cię. Jesteś na zielonym.
Nie, nie, jest, nie, nie jestem na jasno-zielonym. Faj...
Jest jasny czy...
Ej, co byś zmienił w swoim skinie? Jakbyś mógł.
Wszystko, naprawdę.
Byś był... był...
No jakie gówno!
Na się...
Przepraszam widzowie, ale no... No, nienawidzę.
E. Stary, czy ty chcesz mi dokładać roboty?
Co?
Czy ty chcesz mi dokładać roboty, że jeszcze będę musiała to zablurować?
O Boże.
No dobra, nie zabluruję tego, ale proszę nie przeklinaj już, okej?
Nie przeklinam.
Powiedziałeś. Wiesz, na G.
Łatwo.
Na G powiedziałeś.
No widzę cię.
A ja ciebie nie.
Jestem za tobą.
Nie! Uciekam! Pfu.
Widziałem to! Widziałem to! Widziałem to! O mój Boże.
Ej, no. Ej, a ładna twarz?
Tak.
Wiesz, ile kosztowała?
Ile?
Ona była najtańsza, ona kosztowała tylko...
sto osiemdziesiąt.
Nie, ona kosztowała tylko trzydzieści pięć robuxów.
Co? Tak mało?
No?
Znaczy, ja myślałem, że więcej. No ale, no nienawidzę.
No chyba... Chyba, że liczysz też te plastry. To chyba, że liczysz te plastry, to jeszcze dodaj do dziewięćdziesiąt pięć, jak liczysz plastry.
Ja chciał dostać od kogoś robuxy. Powie.
Nie, jestem zombie! Jestem zombie! Jestem zombie! Nie, nie. Ej, po zombie same spadają. Nie wiem czemu, ale mi się nie chce cwaniakować, tylko przychodzę normalnie już.
Ja przez jakiegoś trolla spadłem.
A ja tutaj jestem koło trolli, ale oni nie trolują. Znaczy ona nie troluje.
Ja właśnie przez nią chyba spadłem.
Jak...
Widziałaś to?
Widziałam. Mam to nagrane. Znaczy nie mam nagrane, ale mam pokazane. To było okropne. To... A, a mnie przepuściła. Nice.
Nie widziałeś tego, nie widziałeś.
Widzę cię. Jesteś na fioletowym, a ja jestem za tobą.
Odcinek trwa dwanaście minut.
O Boże, yy, zombie, zombie, zombie.
Kończymy? Ej, ja chcę pokazać widzom to.
To ostatnia próba. Ja ostatnią próbę zrobię, jak spadnę.
About the way. Tak na koniec odcinka może przejdziemy te mini obby, które wydaje się najtrudniejsze. <laughs> Ej, kiedy ostatni raz nagrałeś film?
Znaczy teraz nagrywam ten. Yy, nagrałem teraz piosenkę i ona się no, przesyła. Więc
Więc hmm,
można powiedzieć, że film nagrałem kilka dni temu. Naprawdę ja nie mam daily.
ja tak samo, mi się, ja mam daily, ale no mi się trochę czasami przerywa.
Ja miałem na początku swojej kariery. Mówię.
<laughs> Ej, dobra, kończymy?
Czekaj, bo jak ja spadnę, proszę, bo ja jestem już na niebieskim.
No dobra, to, to ja poczekam. Będę nagrywać, jak spadniesz. Mam...
Albo jak...
Teraz możesz spadać.
Nie. Szczerze ja.
czternaście minut film trwa odcinek.
Dobra, teraz bezsensownie. Jestem na tym, gdzie byłem.
A ja cię widzę.
To ja to zrobię. Dobra, proszę.
Nie możesz tego przejść. Nie zrobisz mi tego.
Nie, nienawidzę tego, nienawidzę!
Spadłeś.
<laughs> Ja jestem tak blisko. Nie spadłem. Znowu dotknąłem laseru tam, gdzie byłem.
Dobra, już.
No, już.
Kończymy?
Kończymy.
Papa, widzowie. Zostawcie suba i lajka i wpadajcie na kanał Leona i dajcie mu... I... A tak, by the way, na, na koniec odcinka zgadnij, ile ten skin kosztował.
Ja?
No mój ile kosztował, zgadnij.
Eee, czterysta, czterysta pięćdziesiąt robuxów.
Nie.
Więcej?
Tak.
O Boże.
sześćset ileś.
O mój Boże. O mój... O mag...
Bo nie masz... No bo... No kumasz, ogon kosztował... O, da!
O!
Dajcie mi się pożegnać. Dobra, ej no!
Dobra, kończymy.
Papa, wpadajcie na...
Poczekaj, ja chcę z- zobaczyć, czy ja to zrobię.
Wpadajcie na kanał Leona.
Prawie. Na SzeryfemPL. I pamiętajcie, do końca wakacji, jak wbiję sto subów, to zmieniam na, na It's Chameleon. The It's Chameleon.
Nie, no, a, a jak dobiją ci dwieście, to nie zmieniasz. Jak dobiją ci s-, s-, więcej niż sto, to nie zmieniasz. Tylko, tylko zmienisz. Nie, dawaj na sto subów, oni będą pisać nazwę na, i potem zrobisz koło fortuny i zobaczymy, na co wypadnie, taką nazwę zmieniasz.
Dobra.
To papa, widzowie.
Pa, pa.
Narka, wpadajcie na kanał Leona i to koniec.